Minęła godzina 21. Zapraszam na wieczorne wydanie wiadomości. Dzisiaj porozmawiamy o zamieszkach w Sieradzu, a dokładnie o proteście kobiet. Będzie też wywiad z ratownikiem KPP.
Ratownik! Propsuję. Wiadomości Nasav, dzień dobry. O, jedzie!
Mamy teraz będzie na YouTube, protest Sieradzu.
A żebyś wiedział! <laughs> Dokładnie.
Wyzwolić.
Ja chcę to.
Ja to mam takie bardzo proste pytania. Jak ty jest, bo ty działasz tutaj w pojedynkę, nie? Bo na radiowozy to mieli policji jest pełno, z ratowników jesteś tylko ty.
Tak, sytuacja wygląda w ten sposób, że no ja działam tak samo jak w Warszawie, słuchaj, że po prostu dogadałem się z Centrum Powiadamiania Ratunkowego, tak?
Tak.
Ja jestem ratownikiem KPP, tak?
112.
Działam na co dzień w Wodnym Ochotniczym Pogotowiu Ratunkowym. I po prostu zadzwoniłem, dogadałem się z dyspozytorami, że no jest taka potrzeba, ponieważ pewno brakuje, znaczy czy jest taka potrzeba, bo pewno brakuje karetek z sytuacji, znaczy z powodu sytuacji epidemiologicznej. No i po prostu po uzgodnieniu z dyspozytorem okazało się, że no mogę przyjechać, oni mi na to wyrazili zgodę. Ja się włączyłem, wiecie, tak bezstronnie, nie popierając żadnej strony, pomagam każdemu, no etyka pracy ratownika, nie?
Najlepiej jest tak. No wiadomo. Się z tą kamerą tak wjeżdża.
No i po prostu jestem na miejscu, tak, reaguję w razie potrzeby, tak to działa.
Mieliście jakieś reakcje? Tak na poważniejsze coś, czy...
Poważniejsze to nie, było takie lajtowe, że dzieciak się wywrócił.
A, no to chyba dobrze, nie?
Ale na spokojnie, cieszę się, że nie mamy jak w Łodzi, gdzie po prostu no od razu nam wbija oddział prewencji policji, tak? Bo wtedy byłoby gorzej, wtedy na pewno prawdopodobnie tłum by był w innym nastroju, jakby zaczęli tarcze, białe kaski, pałki.
No.
Wtedy no podejrzewam osobiście z własnych doświadczeń, że doszedłby gaz, tak? No na te wypadki mam tutaj w butelce taki roztwór do neutralizacji, wodę z solą, stężenie soli to jest 0,9%, to tak jak w ludzkim organizmie, nie?
No. I to mówi, że... Czyli neutralizuje gaz po prostu pieprzowy.
Znaczy nie tyle neutralizuje, po prostu zmywa, tak?
Zmniejsza ja. A.
Do neutralizacji skutków, nie do neutralizacji kapsaicyny, tak?
O, to jest najgorsze. No. Ale cały tłum łatwo, znaczy to pewnie, no, proste pytanie.
No.
Cały tłum jak się szło objąć, nie?
Znaczy
W sensie, bo to widziałem, nie?
ciężko było, słuchaj, śmigać cały czas z prawa na lewą, z lewa na prawą rowerem, ale no niestety nie mamy innej możliwości, jestem sam, no niestety ROP też trochę rozleciał.
O. No, kiedyś was było więcej, nie?
No i z powodu tego, no ROPR był, tak?
No były to.
Można było zawsze na nich liczyć, ja też z nimi trochę starałem się tam jakoś współpracować, na ile to było możliwe. No a teraz ich po prostu nie ma, bo się rozlecieli, no. Takim frywolnym ratownikiem, że tak powiem, to jestem no jedyny na całe miasto w tej chwili.
No to troszeczkę, no, zajęć pewnie masz w miarę sporo, chociaż nie no.
Tak, znaczy nie takim, wiesz, w takim sensie aktywnym, że jeżeli coś trzeba, to zareaguję sam na własną rękę w uzgodnieniu, rzecz jasna, tam z Centrum Powiadamiania Ratunkowego w Łodzi.
Faktem widzę cię, coś się dzieje, to często cię widzę, nie?
Tak, tak. No ja to uzgadniam, wiesz, z organizatorami, tak teraz była rozmowa za nią, że przyjadę. Była też rozmowa z dyżurnymi policji, Straży Miejskiej, Straży Pożarnej, Pogotowia, tak? Znaczy z pogotowia to nie z dyżurnym, z dyspozytorem, nie?
No najważniejsze to jest wszystko, wiesz.
Ale było wszystko uzgodnione, tak?
O.
Że po prostu, no, żebym mógł odciążyć ten system w sytuacji COVID-a, tak?
Chcesz może jeszcze dodać coś od siebie tutaj? To?
Nie no myślę, że w Sieradzu jest bardzo spokojnie, te protesty były bardzo spokojne.
Nie leciały szyby, nie pękały chodniki.
Nie leciały szyby, nie pękały chodniki, tak, bruk nie był rwany, tak jak w Łodzi, w Gdańsku, w Warszawie, Boże.
<laughs> O.
No i cieszmy się, że dobrze się skończyło, że nie było poszkodowanych, tak, no bo zawsze mogło być inaczej, mogli się nie dogadać z policją, policja mogła też zadzwonić po prewencję, tak, po oddział prewencji.
No to najważniejsze. No i przylecieliby i... No i grubo by było.
Byłoby gorzej. No mówię to, powtarzam się trochę, ale no to jest podstawa.
No wiadomo.
Tak? No widzę właśnie koledzy się rozjechali już, policjanci.
No w ogóle wszystko, nie? Tak. Czasu...
Była to demonstracja, ludzie, nie widzieliście te ujęcia.
Tak, ogólnie to tutaj było. Tak, ogólnie to tutaj stali ludzie.
Nie mogłem się tam przecisnąć, teraz jest pustka. Kocham, kocham to.
No tak, cały podczas... To było szybkie, to było takie iść tam z PiS-em, nagle się wszyscy rozeszli. Koniec, podczas całego wywiadu.
Kwestia, no ile? Kwestia paru pytań, dwóch, trzech i...
No i to, dobra.
5 minut.
Znaczy, ale oczywiście moja praca się na tym jeszcze nie kończy, tak?
5 minut, o.
No o ile tutaj Kacper będzie chciał, będzie mógł ze mną trochę jeszcze pojeździć, popatrolować, ponieważ no dostałem taką prośbę też trochę, żeby no przepatrolować jeszcze okolice, ponieważ no po takich protestach mogą tworzyć się grupki, które niestety mogą robić sobie krzywdę, nie?
No chętnie. A, na takie after party by polecieli, tak.
Tak, takie afterparty.
No.
No to tyle.
To na tyle. Dzięki za wywiad.
Dzięki.
Fajnie, wypierdalaj!
Wpływ na zmianę tego kraju i każdego człowieka.
Powiem grzecznie, te protestacje są, bo ludzie są wkurzeni, a powiem grzecznie zamiast kolega wypierdalać.
O, w ogóle siema Dawidek.
Cześć, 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 cześć.
Mów, mów. Cześć.
Wiary nie jest fajne, a
A wiary
Dziewczyny, zgubiłem.
ja jestem Żydem i czuję się obrażony.
nie narzucam.
O, karłatni jadą, bo mnie zatrzymają.
Ja proponuję Jezusa Chrystusa jako rozwiązanie
Chodź Marta, bo cię zatrzymają.
Dobra,
problemów całego kraju.
Dobrze, a ja wierzę, że Jahwe mnie zbawi, ponieważ Chrystus to tylko prorok.
Problemy są oligarchów, bo oni Boga nie znają.
Uważam tak, bo jestem Żydem.
Jest żywym Bogiem, jest żywym Bogiem, w moim życiu jest żywy.
Fajnie.
Dobrze, a Bogiem jest Jahwe, ponieważ jestem Żydem ortodoksyjnym.
No i super.
Jakiś ciebie ortodoksyjny Żyd.
No nie, ortodoksyjny, żartowałem, lubię gadać po prostu.
Brody nie masz ani kapelusza nie masz.
<laughs>
Ani pejsów nie masz, byś se przykroił chociaż jakieś pejsy. Słucham.
Korona, pan sobie maskę założy, bo pan mnie zarazi, bo pan jest z grupy
Proszę o spokój, dobrze?
Gdzie problem? Trzeba się nawrócić do Chrystusa.
niebezpieczeństwa, ale no coś zrobię. Panie pomarańczowy.
Jak się nawrócić?
A to jest akurat jeszcze wolne u nas, każdy może wierzyć w co chce, tak?
Trzeba ratować Chrystus.
Niektórzy wierzą w Boga, proszę pana.
No właśnie.
Ratować ginących.
No.
Polska ginie, bo nie zna Chrystusa. Polacy muszą słyszeć, że w Chrystusie jest ratunek. Tylko w Chrystusie. W żadnych demonstracjach, w żadnej polityce, w Jezusie Chrystusie.
No, gdyby nie demonstracje, to
W Jezusie Chrystusie jest ratunek.
Gdyby nie demonstracje, to byśmy nadal żyli w komunie, a księża byliby prześladowani według pana wiary.
Przemiana tego kraju.
Ale no cóż,
No to wiadomo, tak?
Każdego trzeba kochać.
No to oczywiście.
Każdego.
No.
Grzechów nie, grzechów Bóg nie kocha, ale ludzi trzeba kochać.
Ale co ma się dziecko męczyć, proszę pana? Co ma się dziecko męczyć?
Kochać i szanować. A ja nie wiem, kto nie kocha. Ja mówię do tych, kto nie kocha.
My tu się wszyscy lubimy, prawda?
A jak ktoś kocha,
Lubią państwo.
Naprawdę, tutaj nie ma problemu, wszyscy sama jest, nie?
Tutaj państwo mnie lubią i
O, właśnie, jest sama.
niech was Bóg błogosławi.
O, czwartem. O.
Macie Facebooka?
No to moi koledzy zrekompensowali.
No. Ja robię nawet Cicho.
Proszę pana, no to moi koledzy z klasy to chyba zrekompensowali, co?
Zaglądajcie na stronę Święty Sieradzki. Nie wiem, czy wiecie, ale w Sieradzu mieszka jeden święty.
Tak.
Żyjący.
Co?
I zaglądajcie na stronę Święty Sieradzki.
A ty, a jak on się nazywa? Ty, bo ja nie znam.
Sieradzkiego.
Tak. Pan narzuca teraz wiarę.
Nie, święty się żywy. Żywy.
Właśnie, może pytać pana księża na kogoś.
No o mnie chodzi, tak.
O, pierdziele, co tu się dzieje?
<laughs>
Pytajcie z Bogiem, nie przeze mnie.
A może go zobaczył?
Reinkarnacja kolejnego Jezusa, no dziwne, no.
Macie świętego Sieradzkiego, dziewczyny, macie?
Ale ja nie.
Święty Sieradzki na Facebooku.
Święty Sieradzki, maniek z kościoła, który rucha prostytutki.
O, dobrze.
Oj, młodzieży, młodzieży, Jezus Chrystus was kocha.
Ostatnio to nawet się parafia cała trzęsła, jak tam maniek tam był.
No.
Jezus Chrystus was kocha i ma moc zmienić wasze życie.
Ale no cóż, ministrantem robiła swoje.
Szukajcie Chrystusa.
A, najważniejsze... A, już się nie odzywam.
Szukajcie Chrystusa.
Zgubił się?
Chrystusa, który was kocha.
Taką miałbym jeszcze małą prośbę odnośnie tej tutaj wstawki. Potraktujcie to proszę jako nieśmieszny dowcip bądź dowcip bez puenty. Tyle ode mnie.
No, my jesteśmy w miejscu, gdzie był protest, w moim rejonie operacyjnym, w samym jego centrum. No i teraz, jako że no tutaj już się nic nie wydarzy, no podjąłem decyzję, że zakończam czynności związane z zabezpieczeniem tutaj rejonu. Informuję o tym pogotowie. No i jadę do domu, nie? Na tym się to skończy. Wykręcę numer, zadzwonię, żebyście wiedzieli, jakie informacje trzeba podać przy zakończeniu czynności przez ratownika KPP, znaczy przynajmniej wypada, jeżeli się to uzgadniało wcześniej z CPR-em.
Kamerujemy się?
Tak. Dobry wieczór, pani ratownik z tej strony.
Wąż rzeczny.
Ja z Sieradza dzwonię, chciałem tylko poinformować, bo informowałem wcześniej, że rozpoczynam czynności tutaj zabezpieczające protest do Śląskiej, a dałoby radę to przekazać Łodzi?
Dobra, po prostu ratownik.
Wąż rzeczny.
Tak, ratownik.
Wąż rzeczny.
Zabezpieczałem tutaj ten protest kobiet i zakończyłem właśnie czynności. Żeby po prostu, wie pani, żeby oni wiedzieli, tak, zakończyłem czynności, bo po prostu rozmawiałem z dyspozytorem wcześniej, że po prostu wyjeżdżam, rozpoczynam czynności związane z zabezpieczeniem, teraz po prostu chciałem zadzwonić, że zakończam. Tak, do Łodzi, tak, do Centrum Powiadamiania Ratunkowego, no bo wy odbieracie, nie? No. Tak, ratownik.
Wąż rzeczny.
No. Dobrze, dziękuję bardzo. Spokojnej. No i już skończona robota na dzisiaj. Udaję się do domu, zabieram plecak i osprzęt.
I tyle.
No i tyle, nie?
Tutaj to już się w sumie nic nie wydarzy ciekawego.
Dokładnie, no.
Wąż rzeczny.